Jakbym był pewien na 100%, że mi się uda tutaj przeżyć. No ale aż tak bardzo śpiący nie jestem dzisiaj akurat, tak jak to zwykle bywa, jak gram, to tak narzekam, że taki śpiący jestem zmęczony. Akurat dzisiaj nie jest tak źle. Przytomność umysłu jest, także nie powinienem tutaj paść. Okej, tu już koniec rzeki płomieni, zaraz wchodzimy do sanktuarium. Czyli to już będzie ostatnia lokacja w czwartym akcie. Pan Jadu. Pada szybko. A jak z jego obrażeniami? Jego obrażenia od ognia to nam nic nie zrobią. No nie powinno być problemu. Ale mimo wszystko lepiej nie szarżować tutaj już w tym sanktuarium. Bo nie wiadomo, jaki boss nam tutaj może wylecieć. Rubin bez skazy, no potrzebuję ametystów. Potrzebuję ametystów, brakuje mi ametystu doskonałego, żeby zrobić sobie kolejny pryzmatyczny amulet. Bo ten, który mam, jest słaby. Czy słaby? No sprawuje się bardzo fajnie, 16 do wszystkich odporności. No ale jednak 16. Maksymalnie mogło 20 nam chyba wyjść. A wyszło 16. Dobra, fioletowych nie będę zużywał, bo w każdej chwili jakaś seria tych fioletowych może zostać zużyta. A i poczekajcie chwileczkę, bo tu mi się coś... Dobra. Co tu jest jakiś szef? Tak, sługa, dobra. Wycofajmy się troszkę. Lepiej nie ryzykować już tutaj, zwłaszcza że tak daleko się udało zajść. A w końcu to już czwarty akt Nightmare. Niektórzy, z tego co wiem, myśleli, że padnę dużo, dużo wcześniej. No na razie się jakoś trzymam. No dobra, ta moja aura ich tam zgasza, czy nie zgasza? Nie. Tak, ale coś bardzo wolno. Muszę mieć sporą odporność na błyskawice. Zaklęte błyskawice, bla, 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 idziemy go bić. No dobra. Zdążymy go ubić później.
Pamiętajcie o nim, że on tam stoi, żebyście mi przypomnieli, jak będę go później zachodził od drugiej strony. Bo tak to on ucieknie w jakichś tam innych kolesi zaraz. Seryjny strzał. Te pociski to są chyba od magii, którą tutaj przed chwilą puszczał. Na magię to ja odporności żadnej nie mam. Na taką typową, czystą magię. Także nie wiem, jak ta jego seria by tutaj na mnie zadziałała. No ale musimy sprawdzić. Oj, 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 oj. No dobra, nie mam mikstur, nie będę marnował fioletowych. Także na spokojnie i rozsądnie wracamy do fortecy.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Tego nie trzymamy. 66 do obrony. Coś te talizmany z obroną mi często wypadają ostatnio. Był ten mały talizmanik 20 do obrony, tu jakieś 13 do obrony, 66 do obrony.
Witaj.
Telekineza. Chyba w tych pierwszych wersjach Diablo 2 za pomocą telekinezy można było przedmioty na odległość podnosić. Magiczne, unikatowe nawet, czarodziejki z tego sporo korzystały. Nie wiem, jak teraz jest, chyba nie można tak robić. Nie wiem, bo w sumie nigdy tego nie robiłem i nie sprawdzałem, czy jeszcze można, ale chyba nie można już. Tak, patrzę na tę koronę, 131 obrony. Bardzo dużo, ale ja jednak trzymam szansę póki co, jednak w hełmie jeszcze. O ile z butów zrezygnowałem, żeby Sigona mieć, to z hełmu nie będę jeszcze rezygnował. Obrona by bardzo wzrosła z 40 do 131. Ale radzę sobie póki co. A najemnik ma 99, to on ma wykradanie życia 5% plus 7% tutaj. On w ogóle wykrada 12% życia, ładnie mu to idzie. Dobrze. A zaraz sprawdzałem jeszcze jakieś zbroje tu. Inne. Te już mogę sprawdzać. 234. To jest 332. Jakby nie patrzeć, to grzechocząca klatka ma dużą obronę. 200 do obrony ma. Jakąś drugopoziomową zbroję bym musiał już chyba dorwać. Jeszcze doładuję do siły chyba. Do 100. Ale do 100 siły? Kurde, nie wiem co robić.
Czego ci trzeba?
Ale zaraz coś wymyślę na poczekaniu. Musimy się przypomnieć parę rzeczy, jeśli chodzi o wymagania siły tych broni drugopoziomowych. A co ona tutaj ma?
Nie, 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 nie. Nie wiem, czy jest sens, żebym jeszcze sprawdzał te bronie. <laughs> Ta jest super nawet. Skuteczność, szybkość, jeszcze +1 do zapał. Fajnie, fajnie. Sigon też coraz lepszy. 110 do obrony już. Rękawiczki, żeby jeszcze wpadły, ale by było. Okej. Tu idzie ten boss cały śmieszny. Nie boimy się go wcale. On nas też nie pewnie. Przycinający łuk. Nie dla nas. Drugopoziomowy. Czy trzecio? Nie, no drugo. To jest ten z zaklętym zimnem. Jeszcze inny boss. Oj, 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 oj. Otoczymy go. Znaczy nie otoczymy, tylko zejdziemy go od tyłu. Jak ja wolno uderzam. Widzieliście, miałem zamrożenie i jeszcze klątwę z niedołężnienia. To się chyba nazywa zniedołężnienie. Pamiętajcie, że tu jest zaraz drugi boss. Kurde, no to dwóch teraz stoi koło siebie. Świetnie, to rozegrałem. Dobra, bijemy go. To jest ten pierwszy, <laughs> którego sobie zostawiliśmy na potem. No nie uciekaj tam, tu uciekaj. No, co za cwaniak. Zaszedłem do tej strony, on i tak ucieka tam. On ucieka przed najemnikiem, no ciekawe. Boi się tak tego najemnika mojego? Najemnik awansował. Oj, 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 chodźcie tu. Pamiętam, pamiętam o tamtym szefie, co został. Nie bójcie się, zabiję go zaraz. Tylko tych tu załatwię. Może jednak nie zdobędziemy już tutaj poziomu. Dobra, jeszcze jeden szef tu jest. Magików, czyli klątwa taka jaka była, zwiększenie obrażeń nam nic nie szkodziła. Ćwiekowana to nie. Mana. Mana tak. Dobra. Dobra, zrobimy czystki, a później będziemy otwierać pieczęcie. No obawiam się, że jednak tutaj poziomu nie zdobędziemy już. Niby mogłoby się wydawać, że to jeszcze trzech bossów z obstawą plus Diablo powinno tego sporo wejść expa. Ale chyba to nie będzie tak pięknie, jak się wydaje.
Aj, ta klątwa. Kiedyś to zniedołężnienie tylko spowalniało. Teraz jeszcze ogólnie osłabia postać. W sensie, że otrzymujemy większe obrażenia i chyba coś tam jeszcze robi niedobrego z nami. Całe szczęście, że to stosunkowo krótko działa. Na pewno krócej niż zwiększenie obrażeń. Uuu, tam idą. No jaką klątwę mi już rzucicie? Dobra. Szybko padli, ale mi też szybko potrafi życie schodzić przy nich. Ogólnie są zawsze dwa układy pieczęci tutaj u Wielkiego Wezyra Chaosu oraz dwa różne rodzaje pieczęci mogą być... Znaczy dwa różne układy pieczęci u tego Wentara Wyklętego. Przy takim układzie pieczęci, jeśli dobrze pamiętam, Wezyr wyjdzie, gdy otworzymy pieczęć... Którą? Chyba tę, co? No. A idź, przyblokowali mnie. Próbowałem tam wyjść, ale mnie cofnęło, czyli że nie było przejścia. Oj, nie chciałbym ubić wezyra nad przepaścią. On ma zaklęty ogień w ogóle zawsze. Tego najemnik go ubije. Tylko ważne, żeby nie zginął nad lawą. Bo jak zginie nad lawą, to nie zostawi przedmiotów. Aj, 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 odejdź od wezyra. Dobra, teraz. Tego możemy ubić. Tego drugiego najemnik. Żeby tylko nie zaczął uciekać, chociaż szef może nie ucieka. Nie pamiętam, czy szef może zacząć uciekać, ale zmieniamy tarczę na wszelki wypadek. Jakby coś miało przeważyć. No nie miało tutaj zbytnio co przeważyć. Bitewny miecz, no on mógłby przeważyć.
Jestem przeciążony.
Gdyby nam przeważyło na unikatowy bitewny miecz, to jest drugopoziomowy. Nie, to nie jest... Nie, jaki to był? Tak, to już jest drugopoziomowy bitewny. No bo normalnie to był chyba pałasz, tak? O, ale nie, dobra. Pomyliło mi się coś. Myślałem, że potrzebuję tego szmaragdu bez skazy, jeszcze jednego, ja przecież potrzebuję ametystu. To możemy śmiało otworzyć, nie wyjdzie nam tu już nic.
No, w sumie miałem najpierw oczyścić, a później otwierać pieczęcie. A wiecie co, dobra, załatwimy teraz tego Lorda Deseisa. Inwentara wyklętego sobie zostawimy na koniec. Znaczy, na koniec będzie Diablo. Ale na ostatniego z tych bossów zapieczętowanych. No i idzie kolejna paczka. Ła, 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 ła. Oj, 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 oj. Okej.
Miłego dnia życzę.
Co tutaj? Co tutaj? Znowu się miejsce kończy. Trzeba się zastanowić, co ja właściwie potrzebuję. Czy ja potrzebuję trzeciego doskonałego rubinu? Czy ja będę jeszcze trzy pryzmatyczne amulety robił? Nie pamiętam, jak tam było z tym podnoszeniem jakości przedmiotu. Znaczy nie jakości, tylko rodzaju przedmiotu. Z pierwszopoziomowego na drugi, na drugopoziomowy i z drugopoziomowego na trzeci. Dobra, zostawimy tak. Trzeciego rubinu nie będę robił, bo dwa starczą. Okej, będzie dobrze. To oszalałą maskę wziąłem, nie wiadomo po co. Podobała mi się nazwa. Oszalała maska.
Pozdrawiam cię.
I co, sprawdzamy zbroję, tak? Te już mogę sprawdzać. 304. Nie.
Witaj.
Dobra. Wracamy. Teraz to ja jestem tutaj Diablo na pentagramie. A. Lord Deseis. Lord Deseis ma zawsze aurę fanatyzmu. Ta aura fanatyzmu jemu nic nie daje, ale daje tym jego sługusom i to sporo.
Zwłaszcza, że Lord Deseisa, no właśnie, wiem. Nie wiem, czy pamiętajcie, ja się ostatnio chyba zastanawiałem, po co Lordowi Deseisowi zwiększona siła, skoro on nie wali z łapy, tylko jest magiem. A to chodzi o to, że jak boss ma wyjątkową siłę, to obstawa ma też wyjątkową siłę. Właśnie po to bossowi dali wyjątkową siłę, żeby jeszcze bardziej skuteczna była ta aura fanatyzmu. Ta obstawa dzięki temu ma kolosalne obrażenia zarówno z aury, jak i dzięki tej zwiększonej sile. Czyli to, co ma boss, właśnie niekoniecznie jest zawsze dawane dla samego bossa, ale czasami tak sprytnie robią u tych istot, które zawsze występują, takie są specjalne istoty. One są tak sprytnie czasami dobierane. Właśnie teraz się zorientowałem, że niektóre umiejętności tych specjalnych bossów nie są dla nich, tylko dla obstawy przecież. Tak to Blizzard sobie sprytnie obmyślił te parametry specjalnych istot. Dobra. No otwieraj się. Czasami trzeba stanąć właśnie w odpowiednim miejscu, bo tak się inaczej klika w tę pieczęć, klika i nie można jej otworzyć. Jeśli tak macie, to po prostu próbujcie ją otwierać od innej strony. Zapomniałem, że on tutaj wyszedł i tak sobie biegnę. O, ja to jestem dobry. Najemnik, chodź tu się cofnij. Gdzie ty, chłopie, do nich sam? No gdzie ty do nich? Przecież oni ci...
Dzięki.
Wylecz się, wylecz, jejku.
Uzdrawiam cię.
No bo skoro tu przyszedłem...
Czego ci potrzeba?
Co tutaj? 312. No nie, no ja chyba nie mam co sprawdzać tego póki co. Nawet jakby 400 było, to ja przecież nie zmienię tego. Tu mam celność i druzgocące uderzenie. Nie no, muszę się jeszcze zastanowić. Zastanowię się, jak skończę ten czwarty akt. Co ja mam zrobić w piątym akcie, jeśli chodzi o te zbroje wszystkie. Póki co sobie poradzę z tą grzechoczącą klatką. Ho, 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 co jest? Musiałem losować dolny pułap z moich błyskawic. Albo mają dużo odporności na błyskawice. Kurde. A to nic. Ojejku, jak to pierze. Dobra, kilku padło.
Oj, oj, oj. O, nie ma aury fanatyzmu tym razem. A to ciekawe, ja myślałem, że ma zawsze. Też tak myśleliście? Może ma zawsze na pierwszym poziomie trudności. Kurde, nie wiem. W każdym razie mi się pomyliło coś. A widzicie? Ci sługusi dostają klątwę, że mają uciekać, ale się tak do uciekania nie kwapią już. Ale w sumie dobrze, że nie ma aury fanatyzmu. No ale ta wyjątkowa siła na pewno działa na nich i dlatego mnie tak mocno klepali. I nadal klepią. O, jeszcze z tą klątwą, uciekaj. Uciekaj. No. Zamrożony z klątwą spowalniającą. To nie było zbyt wesołe. Jak to zwalnia? Uciekaj, najemnik, chodź tu. Dobra, bijemy ich. Najpierw tylko sługusa by trzeba było jeszcze zabić. Nie ma go już? Nie ma, dobra. A się uparł na tę klątwę. On nie ma innej? Zobaczcie, <laughs> biegnę w miejscu, co za porażka. Jaki boss on tu. On zawsze był taki tutaj na Nightmare mi się wydawało, że on zawsze z fanatyzmem był. Jeśli go poprawili w jakiejś wersji, no to im się to udało tutaj całkiem nieźle. No przecież jego nie idzie tu ubić. Najemnik jeszcze stoi w miejscu. Nie? Jak on się leczy szybko. Mi się przydała jakaś broń. No co ty, najemnik ogłupiał? Patrzcie, on rzuca tylko jedną klątwę. Jeszcze ma wyjątkową szybkość, że bardzo szybko spiernicza. Bardzo szybko się leczy teraz. Nie było tak chyba. No, ta postać mi się podoba. Ja ogólnie lubię takie właśnie taktyczne postacie. A ten boss ma trzy wrąbiste elementy. Zamrożenie, klątwę spowalniającą, jeszcze wyjątkową szybkość. Wyrąbisty jest. Ciekawe, co tam, jak on teraz wygląda na Helu. No co za szybkość ataku. Z szybkością zabijania tego bossa można podgonić tylko w momencie, jak nam znika klątwa, ale od razu puszcza kolejną. Oj, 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 oj.
No nie, no muszę iść po butelki, to przecież jest straszne.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Ciekawe, czy on się leczy w tym momencie, jak ja sobie poszedłem.
Czego ci trzeba?
Potrzeba mi dużo butelek. Jeśli się leczy, jak ja wychodzę, to lepiej sobie wziąć ich trochę więcej jeszcze.
Pozdrawiam cię.
3 miejsca na klejnot. Tylko że to jest przedmiot magiczny, a nie siwy, czyli w takich przedmiotach nie działają słowa runiczne, jakby ktoś nie wiedział. Poszczególne runy oczywiście zachowują swoje właściwości, ale słowo runiczne w takim czymś nie zadziała, w przedmiocie magicznym, niebieskim. Musi być szary. No dobrze. Idziemy się męczyć z tym lordem. Jaki on jest straszny teraz. Czy ja stosunkowo dawno nie grałem tak. Może on już od pewnego czasu na Nightmare jest taki. No, nie uciekaj, nie, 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 no nie można iść. O, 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 jest fajnie. Gin, gin, jest. Bojowe buty. Zestaw nieśmiertelnego króla. Uff. No ale co z tego, jak mamy Sigona? No ale to będę trzymał oczywiście. Jakby znaleźć combo, pas, rękawice, buty nieśmiertelnego króla, to na pewno by było lepiej niż ten komplecik Sigona. Chociaż nieśmiertelny król ma tylko 25% większą szansę na znalezienie magicznych przedmiotów, Sigon 50, ale to nic. To nic. Potęga nieśmiertelnego króla na pewno, na pewno. Znaczy nie na pewno, tylko z pewnością. Jest dużo, dużo. No, ten set jest dużo potężniejszy od Sigona. No tak przerywam to mówienie, bo się zastanawiam cały czas nad tymi zbrojami. I tak niezbyt z sensem mówię teraz. Ale nie no, zastanowię się, jak już zabiję Diablo.